Dosłownie kilka chwil po eksplozji tak właśnie wyglądało to miejsce przerażająco. Szczęśliwie podczas tego wybuchu nie było na ulicy osób, które mogły zostać poszkodowane. Usłyszeliśmy huk, zobaczyliśmy dym, myśleliśmy, że to jest wybuch bomby. Tak mówią ci, którzy mieszkają tuż obok tego miejsca. Okolice miejsca tego wybuchu wyglądały właśnie tak kilka chwil po tej eksplozji. Jak wygląda szkoła tuż obok, to pokażemy Państwu za kilka chwil. Szkoła, która na szczęście była w tym czasie pusta. Dzieci nie było podczas lekcji, bo lekcji nie ma, bo tam na Śląsku są w tej chwili ferie i na szczęście w tej szkole przebywały wyłącznie osoby, które dbają o ten budynek w czasie ich nieobecności. To oczywiście nie znaczy, że dzieci do tej szkoły będą mogły powrócić. Dlaczego? No, dlatego, że budynek ten jest zniszczony. Stabilny, konstrukcja naruszona nie została, ale jest na tyle zniszczony, że musi być przeprowadzony remont. O tym mówił wojewoda śląski, o tym mówił prezydent miasta. My oczywiście przez cały czas przyglądamy się temu wszystkiemu, co dzieje się tam na miejscu. Pokazujemy Państwu ten budynek, te wszystkie zniszczenia i staramy się uzmysłowić wszystkim tym, którzy oglądają te zdjęcia, jaka była skala tego wybuchu, jak przerażająca musiała to być eksplozja. Z tej kamienicy, w której do tego wybuchu doszło, zostało niewiele. Nie ma fasady, nie ma ścian bocznych, a co dookoła? Piotr Borowski pokaże to Państwu teraz. Piotr Borowski, który na miejscu też już od kilku godzin wszystko to obserwuje. Jego relacja teraz, Piotrze. Cały czas tej akcji powoli się ona rozwija, powoli właśnie dlatego, że poszukiwana jest cały czas jedna osoba i strażacy nie mogą wjechać na to gruzowisko ciężkim sprzętem. Muszą cegła po cegle, kawałek po kawałku przeczesywać to gruzowisko, również ze względu na to, żeby nie ryzykować swoim własnym życiem i zdrowiem. Skala tej akcji ogromna, organizacja imponująca. To kilka chwil temu Piotr między innymi pokazywał Państwu. My o szczegóły będziemy pytać teraz. Szczegóły podobnych akcji, bo nie tej konkretnie. Jak jest przygotowywana, na jakie etapy się dzieli. Wojciech Nowak z Ochotniczej Straży Pożarnej, jednostki ratownictwa specjalistycznego we Wrocławiu, z nami telefonicznie. Dzień dobry. I to są te pierwsze minuty po tej eksplozji. Jak Państwo widzieli, gruzowisko i mnóstwo kurzu, mnóstwo pyłu. Między innymi na zaparkowanych przed tą kamienicą samochodach. Te samochody były przez strażaków w czasie tej akcji wywożone, przesuwane w inne miejsce, tak żeby strażacy mogli tam wejść, żeby mogli rozpocząć swoje prace. Autor tego nagrania wysłał nam zdjęcia, wysłał nam ten film. Dzięki niemu możemy zobaczyć to, co działo się tam kilka chwil po godzinie 8:30. Ta ulica, to miejsce, ten budynek w tej chwili wygląda zupełnie inaczej. My cały czas na miejscu cały czas są nasi reporterzy. Śledzimy dla Państwa przebieg tej akcji. Zanim o tym, co dzieje się teraz, o tym, co wydarzyło się wtedy, 8:30, ulica Bednorza właśnie. Pan Łukasz Kosicki tam był. Pan Łukasz Kosicki ten film nagrał. Pan Łukasz Kosicki już teraz z nami. Dzień dobry, witam pana w tvn 24. Pan Łukasz Kosicki nagrał ten właśnie film, jak państwo widzieli. Renata Kijowska z Faktów TVN rozmawiała z autorem tego nagrania. Więcej w Faktach dzisiaj wieczorem. My na bieżąco kolejne informacje zbieramy dla państwa. Analizujemy wszystko to, co się wydarzyło, wszystko to, co już wiemy. Podsumowując, jedna osoba cały czas jest poszukiwana, jedna niestety nie żyje. To jest informacja, która po godzinie 13 spłynęła do nas. Pozostałe osoby znajdujące się w tym budynku zostały już zaopiekowane przez odpowiednie służby. Wiemy, że kilka z nich jest w szpitalach, w tym dwoje dzieci, dwie małe dziewczynki. Pozostałe osoby są bezpieczne pod opieką służb, psychologów, między innymi, bo i takie wsparcie było potrzebne. Mówimy dużo o tym, jak pracują strażacy. 180 w tej chwili tam na miejscu strażaków, ale też oczywiście policjantów. Najświeższe informacje już teraz. Małgosiu, jakie są?
No nie.
Ulica Bednorza 20, Katowice, dom parafialny, to tam do tej eksplozji doszło. Proboszcz tej parafii właśnie rozmawiał z naszym reporterem o tym, co wydarzyło się dzisiaj rano.
W tej